Cześć, witaj, z tej strony Agent Specjalny, dziś w nieco innej scenarii. jestem na, na budowie domu drewnianego. Dlaczego w takim, w takim miejscu? Oczywiście też to jest nieruchomość, też jest to miejsce, w które można inwestować, można sobie coś takiego zbudować, ale pracując u siebie jako jako inwestor, jako, jako osoba, która pomaga inwestorom, łączy inwestorów, sam jestem inwestorem, także widzę różne nieruchomości i często są to nieruchomości tradycyjne, tak? czyli mieszkania w blokach, czy jakieś mieszkania w nowych inwestycjach i wszystko to jest budowane sam wiesz w jakiej technologii, czyli tradycyjna technologia albo, albo jakieś cegły jeszcze w, starych, w starym budownictwie, no albo Albo beton, tak? czy jakieś płyty betonowe w tych blokach lat 70. czy 80. No i tak mieszkamy w większości. A dzisiaj, już od lat w Polsce buduje się drewniane domy. Domy drewniane, niektórzy to kojarzą z takimi restauracjami przy drodze i myślą, że to są domy drewniane właśnie z takich bali. A nie do końca o to chodzi, bo te domy drewniane od lat się buduje i właśnie chciałem to po prostu pokazać, bo tych nieruchomości jest mnóstwo i ten dom drewnianek jest wykończony, to z zewnątrz tak naprawdę w ogóle nie widać, że on jest drewniany, a jest. Często w wykonaniu tańszy, jeśli się, się to policzy i samemu się na przykład wykończy, jest naprawdę bardzo, bardzo trwałym materiałem do budowy, wdzięcznym i na pewno zdrowszym. Jesteśmy na inwestycji niedużego domu, bo łącznie około 80 metrów będzie miała cała, cały dom. Tu jesteśmy na piętrze, gdzie będzie. Gdy będzie otwarta przestrzeń, inwestorzy sobie postanowili, że tutaj będą sypialnie, może jakaś po prostu prywatna część dla rodziny, i tak to jest zostawione. Jesteśmy na, na domu, który już jest skończony, jeśli chodzi o ten stan, o firmę, która to buduje. Reszta będzie w rękach inwestorów, którzy sobie będą to na, własnym, na własny rachunek wykańczać z rodziną. Tak, chyba właściciel tam z, z ojcem będą sobie to powolutku wykańczać. Ale co ciekawe. W tym momencie 80 metrów, czyli tak jak tu widzisz, jest około 40, i na dole, na dole mamy duży salon z kuchnią i z łazienką, czyli te 80 tu, 80 na dole, e, łącznie, przepraszam, 40 tu, 40 na dole, 80 ma cały dom, żebyś mnie dobrze zrozumiał, e, czyli 80 metrów ma cały dom i łączny koszt wybudowania tego w tym stanie. To jest około 80 tysięcy złotych dla firmy, która, która domy drewniane stawia. Także jakby nie liczyć, jest to około 1000 złotych za metr. A sam dobrze znasz ceny i wiesz, jakie są ceny dzisiaj na, na rynku nieruchomości: rynku wtórnego czy rynku pierwotnego. Jakiś helikopter nam tu przelatuje. Być może, być może lecą z jakimiś, z, jakimiś, z jakimiś pracownikami na budowę. Bo tu jesteśmy właśnie w terenie, w terenie górskim i bardzo piękne tutaj są widoki. Zresztą będzie to pewnie może później widać na jakichś przebitkach. I tak wracam właśnie do tej ceny, czyli 80 tysięcy złotych za ten stan, czyli dom. Tak jak widzisz. Zobacz sobie, jak to wygląda, jeśli chodzi, można zerknąć na, na górę, czyli porządne stropy, porządne belki, jest to bardzo mocno. Zbudowane, wszystko spasowane, drewno wysuszone. To jest bardzo istotne przy domach drewnianych, żeby było mocne. Drewno, które jest odpowiednio wysuszone, spasowane. Tutaj można sobie zerknąć również na, na, na dabelki, które, które leżą. One, jak widać, mają takie wyżłobienia. Wszystko to wchodzi w jeden, w drugi element, jak klocki, jak puzle. Jest to spasowane, porządne drewno. Porządne, porządne elementy, które naprawdę tworzą całość i i często właśnie mówi się o nieruchomościach jako, jako tradycyjnym budownictwie, a, a często się zapomina o, o, drewnianym, o drewnianym budownictwie, o takich domach między innymi. A zwróćcie uwagę, że właśnie w Stanach, w krajach północnych, tak, czyli Skandynawii, Szwecji, Finlandii i w innych krajach, czy dalekiej Kanadzie, od lat te domy się buduje i, i tak naprawdę ludzie tam mieszkają, a klimat w wielu tych państwach jest dużo, dużo bardziej surowy niż u nas i nic się nie dzieje. Domy stoją 100 lat, 120 i... I mieszkają tam kolejne pokolenia. Zresztą daleko szukać. U nas na wsiach drewniane domy stoją też od lat. I nasze babcie, prababcie często mieszkały w domach z drewna. I to nie takiej technologii, bo takiej technologii nie było. Nie było takich materiałów, nie było takich maszyn, które idealnie to wszystko docinały, żeby to było wszystko spasowane co do milimetra. A tutaj. Jak widać, jest to wszystko idealnie spasowane, bardzo dobrze zrobione. No i mówię cena. Jeśli oczywiście jesteśmy w stanie i chcemy sobie samemu to wykańczać i nie płacić za wszystko firmie, no to generalnie możemy mieć 80 metrów domku, czyli alternatywa świetna dla mieszkania, z którego wychodzimy na przykład 50-metrowego, no to wchodzimy do takiego idealnego, bym powiedział domu, 80 metrów dla, dla 2 plus 2 lub 2 plus 1. Myślę, że to jest wystarczające, żeby, żeby nie mieć za dużo, a mieć taki fajny komfort mieszkania u siebie, tak? Z ogrodem. Także 80 tysięcy za ten standard, a co później włożysz w ten dom, to już jest oczywiście Twój wybór, bo sam wiesz, że dom można wykończyć tak na chwilę, za 100 tysięcy, a można wsadzić i, i, i milion w dom. Jeśli faktycznie chcesz mieć wszystko najlepszej klasy i, i generalnie budżet masz z gumy, to możesz wsadzić kolejny milion w dom i, i też tego nie będzie widać. Także sama bryła za 80 tysięcy, ja bym, ja, bym, ja bym w to szedł. No i przede wszystkim walory estetyczne. Jak tutaj pachnie. Szkoda, że tego na filmie nie, nie jesteśmy w stanie oddać, ale czuję się, choćbym stał w środku lasu. Pachnie pięknie drewnem, drewno jest też przecież ciepłe. Dużo, dużo lepiej w takim mieszkaniu, w takim domu się, się mieszka, kiedy widzisz te belki, które oczywiście część tych belek będzie nie będzie osłonięta i będzie je widać, czyli pijąc sobie kawę na tarasie lub, lub w salonie, będzie widać te belki, które, które później pewnie pokażemy. No naprawdę jest to, jest to mega. Mega fajna rzecz, alternatywa, więc będą tutaj po prostu niedaleko, postanowiłem, że nakręcę taki film, pokażę te rzeczy, pokażę te inwestycje, bo jest to zupełnie co innego niż, niż tradycyjne domy i mieszkania, które znamy. Jesteśmy na dole. Chciałbym Ci tutaj pokazać, jak to wszystko wygląda, bo dom e, mały, tak naprawdę, bo 80-metrowy a te przestrzenie, które tutaj widać, jak gdziekolwiek nie, nie, nie spojrzeć, to robią, robią ogromne wrażenie. Można by rzec, że, że ten dom jest po prostu idealny. Ani za duży, ani za mały. Myślę, że w komfortowych, bardzo fajnych warunkach mogą tutaj mieszkać trzy, a nawet może dwóch dorosłych i dwójka małych dzieci i spokojnie tutaj mogą się czuć bardzo komfortowo. Jesteśmy na dole w salonie. Dwa ogromne okna są tutaj zaplanowane, gdzie Myślę, że mnóstwo światła tędy wpadnie do, do mieszkania i no na pewno ten ogromny salon, który ogromny, nie ogromny, niektórzy mają oczywiście większe, ale przy takim, przy takim metrażu mm, zaplanować taki duży salon razem z wielkimi oknami, no będzie to coś, coś pięknego. Tym bardziej patrząc jaki mamy widok za oknem, zazdroszczę już tutaj osobom, które będą tutaj mieszkać i, i będą sobie e, zerkać na, na piękną zieleń i przyrodę. Tu, oczywiście, miejsce też znajdzie łazienka, kuchnia, pokój gospodarczy lub pokój taki sypialniany. Nie wiemy dokładnie, jaki plan jeszcze ma inwestor na to, ale generalnie jest tutaj miejsce na, na, na wszystko na dole. Proszę zerknąć również na górę. Stąd widać te wszystkie przestrzenie: jaka to jest kubatura, jaka to jest wielkość tego domu. Mimo, że, mimo, że mówimy ciągle o naprawdę niewielkiej powierzchni 80 metrów, a wydaje nam się, jakbyśmy byli w dużo, dużo większym domu. Także. Dół wygląda bardzo fajnie. Nie ma tutaj do wykończenia aż tyle. Nie są to jakieś przeogromne przestrzenie, korytarze, gdzie, gdzie, gdzie te metry może są, a te korytarze nie są, nie są wykorzystane. Tylko widać, że naprawdę to jest taka przestrzeń rodzinna, którą fajnie można wykorzystać, mieszkając z, z, nawet z małą rodziną. Także, będąc tutaj, oczywiście nie ma klatki schodowej, jeszcze ona też nam zabierze trochę, trochę miejsca, ale, ale mimo to. Te przestrzenie, które tutaj są, są wystarczające dla, dla, kilku, dla kilku osób. Dokładnie to na filmie teraz będzie widać, jak to, wszystko, jak to wszystko jest zaplanowane. Mamy oczywiście stan jeszcze surowy, ale myślę, że dom będzie robił wrażenie, jak będzie wykończony. Okej, okay, tutaj. Z drugiej strony będzie widać, czyli za mną, no piękny w ogóle teren, jak ktoś sobie wybrał, czyli taka działka. Oczywiście najpiękniejszy dom zbudowany w słabym miejscu, no też będzie się nie do końca pięknie wyglądał. A tutaj w takim miejscu jeszcze drewniany dom, taki właśnie naturalny, pachnący, bo tu pachnie niesamowicie. Mam wrażenie, że na dole jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej pachnie niż u góry, jak byliśmy na piętrze, więc no już, już powiem Wam, że mi się zachciało <laughs> mieszkać w takim domu. I, I kto wie, kto wie, może za, niedługo, może za niedługo będę gościł i będę się wprowadzał właśnie do, do takiego lub podobnego domu. Być może nawet w takich pięknych okolicach, także tego sobie życzę. A Wam również życzę, czy budowy, czy inwestycji w takie domy, bo myślę, że warto. Także zachęcam również do, do inwestowania w coś innego, bo właśnie pamiętaj, że przeciętność zostaw w innym i bądź jak agent specjalny. Dzięki i do zobaczenia.